Rabunek na pasiece. I w jednym ulu właśnie pod daszkiem polawiacia zrobili taką brodę. Może widać, może nie. I nie puszczają obcych. Taka broda, taka broń. O, tak widać będzie. No i ta właśnie broda nie puszcza obcych. I strażniczki działają. Właśnie działają na tym już mostku. Pchają się, pchają się pod daszek, pcha, pchają się. Bo wywierowałem nadstawki. Gryka kwitnie. Kwitnie dosłownie z dwieście metrów stąd. Chodzą pszczoły moje na grykę, ale widocznie niektórzy zajęli się lenistwem. Rabują moje, moją pasiekę. Ale dadzą radę.